Witam, widzowie, bardzo serdecznie na kanale sajmi. Każda osoba, która używa kodu sajmi, tutaj w tym plusiku, jak sobie używacie kodu sajmi i aktywujecie go sobie, do wygrania macie lepszego skina, czyli tego skina. Żeby go wygrać, oczywiście zostawcie łapkę w górę pod filmem, subskrypcję z dzwonkiem i komentarz. A jeżeli są osoby, które nie używają kodu sajmi na csgo skins, mają po prostu do wygrania takiego skina. Jak chcecie też go wygrać, to łapka w górę, sub i komentarz. Dostajecie również z kodem sajmi, jak go sobie aktywujecie, plus 10% do depozytu, 20 na start i macie szansę na wygranie kosy za ponad 1000 zł, czyli powiedzmy, jak ktoś chce sobie wpłacić, nie wiem, przykładowo dwie stówki, 210 zł, dostaje za darmo 21 zł bonusu i jeszcze ma szansę na wygranie ode mnie kosy za ponad 1000 zł, także naprawdę spoko. No i widzowie, mamy 8700 zł i dzisiaj kwota 8700 zł to jest dużo. Ale nie wiem, jaki dałem tytuł. Dzisiaj będziemy po prostu próbować zdobyć AWP Dragon Lore. AWP Dragon Lore, która kosztuje 41 tysięcy złotych. Czyli tak naprawdę musielibyśmy zrobić niecałe razy 5, ponad razy 4. Widzowie, AWP Dragon Lore, ona kosztuje ponad 40 tysięcy złotych. Dzisiaj postaramy się ją trafić. Na trybie Jester kosztuje taka skrzynka 3600 złotych, gdzie jest prawie 5% szans wtedy na AWP Dragon Lore. Ale ja dzisiaj spróbuję sobie otworzyć na samym początku, wejdę sobie w skrzynki, wrzucę tą skrzynię Beast na Jesterze, nawet razy 2, 7300, idealnie mnie stać na dwie, na trybie Shard na 4 graczy i po prostu, żeby poleciała AWP Dragon Lore i to już będzie profit, i to już będzie profit. Dwie raczej nie polecą, nie sądzę, żeby poleciały dwie AWP Dragon Lore, wrzucam jeszcze na koniec bota i samo i uwaga, bitwa za 7300 zł, czy tutaj w ogóle coś poleci? Jest AWP Meduza, ale ona nic nie daje, to jest tylko 2,5 tysiąca złotych zwrotu. Jest druga AWP Meduza, okej, to jest 5000 złotych zwrotu. To jest, nie, to jest zwrot całej bitwy, dobra, bo jeszcze tutaj jakieś skinki poleciały, także spoko. Dobra, 7300, czyli jesteśmy na 0. Jeszcze raz chyba trzeba spróbować, co? Lecimy po AWP Dragon Lore dzisiaj, lecimy po AWP Dragon Lore. Dzisiaj to musi być mój dzień! Dzisiaj musi być dzień, w którym trafiamy AWP Dragon Lore. Na samym końcu Botisamu i uwaga, żebyśmy tutaj trafiali nawet te AWP Meduzy, ale dwie, albo... Nie ma, tutaj była niżej. Była niżej. I uwaga, nie ma. I nie ma, to jest strata na 100%, to jest 2300 zł, także zostaje 3600. Czy ja tutaj mam jeszcze szansę na zdobycie tej AWP Dragon Lore? No jest teoretycznie skrzynia Royal, która jest 0,016% szans na AWP Dragon Lore i ona tutaj jest w stanie Minimal Wear nawet za 55 tysięcy złotych. Także może na trybie Boost, pojedyncza taka skrzynia, proszę, coś dobrego, coś dobrego, coś dobrego, Falchion Knife, Autotronic. Także no nic raczej dobrego, no chyba że w stanie Factory New, dobra, to jest na minus, tak czy siak.
No i wow, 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 wbijamy tutaj. Wbijamy 20 skrzynek. 20 skrzynek za 3000 zł tutaj bitwa, czyli łącznie koszt bitwy to jest 12 tysięcy złotych, bo każdy z nas wchodzi po 3000 złotych. No i tutaj oni trafiają już rękawiczki. Oni trafiają już rękawiczki, ja nie mam nic, jakby to był underdog, ja bym się cieszył, ale to nie jest underdog, także jest strata, jest duża strata do moich przeciwników. No tutaj przed nami jeszcze jakieś skrzynki są, coś tu jest, ale nic ciekawego, no nic ciekawego, już przed nami same takie skrzynki tańsze niestety, także wszystko to, co miało wylecieć, raczej już wypadło. No nie sądzę, żeby mi tutaj coś jeszcze wyleciało, no musiałaby tutaj jakaś kosa polecieć za ponad tysiaka, ale tylko dla mnie. Tutaj też jeszcze jest szansa, tutaj z tego Glock Gamma Dopplera i tak przegramy. Tutaj AWP Green Energy w stanie Factory New jeszcze coś tam by ratowała. A M4 TMK, ona coś tam warta jest, no ale dobra, to i tak jest za mało, to jest 500 zł straty. AWP Neon Oil dla bota Michaela. To jest dalej strata, to jest teraz 700 zł straty w tym momencie do bota Michaela. Ciężko, bardzo ciężko, nie widzi mi się to, jeżeli teraz nic nie trafimy i nic nie trafiamy, to tylko ta AWP Green Energy nas ratuje w stanie Factory New. Tylko i wyłącznie ona. Nie trafiamy jej, zostały jeszcze dwie skrzynki. AWP Green Energy w stanie Factory New. Może Minimal Wear też by uratowała, ale dobra, ostatnia skrzynka i ona może tylko i wyłącznie uratować. Tylko ona. Tylko teraz mnie może uratować skrzynia Boreal, która niestety mnie nie ratuje, także przegramy to. No jakby to była bitwa Underdog, to tak Czeszczu by wygrał. Ja jestem aktualnie trzeci w kolejce do wygrania tej bitwy. No tutaj 500 zł to by było 1200, musiałyby mi wypaść dwa Glocki w stanie Factory New. I dwie ostatnie skrzynki. Widzowie, no to jest mniejsza szansa, że wypadną dwa Glocki w stanie Factory New niż na wygranie chyba w Totto Lotto. Nie wiem, nie wiem, nie, nie da się, już na pewno przegrałem. Ostatnia skrzynka została, nawet jak tutaj poleci Glock, to i tak to przegram. No niestety, 4000 zł dla bota Michaela. Zostało mi 400 zł. 400 zł zostało. Także chyba już do AWP Dragon Lore się nie pokusimy. Do AWP Dragon Lorki się nie pokusimy. Tutaj możemy taką skrzynkę otworzyć za 162 zł. Może te rękawiczki wypadną, a może jednak nie. Motorized. Także UMP niestety nie to, nie tym razem, nie tym razem. I uwaga, kolejna skrzynka, która daje tym razem Famasa Roll Cage. Także i tak, i tak, niestety nic tutaj nie ma. Czy ja mam jeszcze jakieś punkty? Mam. 331 zł. Ile taka skrzynka? 700. Nie, za dużo, za dużo. Ale może tak, i może tak, i może tak na przykład. No tutaj w tym momencie jest 8% szans na trafienie czegokolwiek, no to AWP Long Dog jest 2% szans. Czy ona wypadnie? <laughs> Raczej nie, ale spróbuję, spróbuję, zaryzykuję.
Doleci, doleci, nie doleci do tego Chrome Canona, który i tak byłby wart. No może ten zwrot bitwy by był, no ale zostało równiutkie 100 zł, równiutkie 100 zł, także chyba trzeba Charmsy tutaj odpalić. Te po 36. Nie stać, kurczę, 18 tysięcy jeszcze tutaj z tego możemy sobie coś zrobić. Dobra, 65 i te Charmsy sobie wrzucimy tym razem. Charms. Dobra, mogą być może chyba te Missing na przykład. Oj, nawet na 4 mnie stać. No to co? Klasyczna może na 3 graczy. Klasyczna na 3 graczy. Takie bitwy raczej rzadko robię, że klasyczna na więcej graczy niż dwóch. Losowy i losowy. Bot i samo i bot Adrian. 153 zł. No i tutaj bot i samo. Bot i samo. No chyba, że tego hot hole'a bym trafił. No to jeszcze byłaby tutaj szansa na czegoś, na zrobienie czegoś. Jeszcze by była szansa, no ale zobaczymy, czy tutaj coś trafimy i zostanie ostatnia szansa. Ostatnia skrzynka z Charmsami, która daje... Wyżej byłby Charms, który byłby może zwycięski, bo Adrian wygrywa 296 zł. Także wy widzowie, jak macie 18 lat, możecie sobie kliknąć ten plus i tutaj użyć kod SAJMI, bo z kodem SAJMI otrzymujecie plus 10% do każdego depozytu 20 na start i również do wygrania macie kasę za ponad 1000 zł i lepszego skina oczywiście, jak sobie używacie po prostu kodu SAJMI. Bardzo wam dziękuję za oglądanie, widzimy się w następnym odcinku. Siemka!